Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's. I jedziemy z szóstą nocą. Ja się boję, że się spotkam. Mother of God, ja o tym tyle czytałem. Już w poprzednim odcinku wam mówiłem zresztą, że czytałem na, w tym, o tym na prawo i lewo. Czytałem już o nocach w przyszłość, jak przejść tamte. I technika jest zasadniczo taka sama. Podobno już tej nocy są dużo bardziej aktywne niż zazwyczaj, więc trzeba uważać. O kurna, już idą. Super. I nie, ta gra mnie nie nudzi z tego, co wiedzieliście. Ja byłem po prostu, zazwyczaj jak to nagrywałem, byłem zmęczony wtedy. Dlatego tak to wyglądało, a nie inaczej. Okej, Freddy'ego musimy obserwować, żeby nie ruszał dupskiem. Gdzie jest Bonnie? Bonnie! God damn it. Spokojnie, na początek spokojnie, tak jak wtedy. Bez zbędnych wibbly wobbly. Tak? Tak. Oż ty suko, jak już? O nie, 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 Bonnie, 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 Bonnie! Ej, ej, god damn it! Będzie ciężko. Gdzie jest Freddy? Freddy! Ach, one się wracają na sam początek, nie zauważyłem. O, dobra, nie, nie chcę, nie marnuję energii. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Freddy, nie ruszaj się! Masz tutaj stać w tym miejscu, gdzie jesteś, tak? Spokojnie. Zluzuj. Wszystko będzie dobrze. Tak, spokojnie. Freddy! Stój tu, gdzie jesteś. Zostań tu. Fucking fuck. Ja już uważam tę noc za spaloną. Piknie. Bonnie. Bo wiem, że Freddy'ego się zatrzymuje od ruszania przez to, że się na niego patrzy, ale w kuchni nie ma kamery, czyli jak tam patrzy, to to nie działa, prawda? Cześć, Freddy. On jest tutaj. Fuck, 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 nie, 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 nie. Tu trzeba będzie zastosować technikę z siódmej nocy, czyli zamykać te drzwi za każdym razem, jak się patrzy w kamerę. Eee, nie opracowałem jej jeszcze. Totalnie. On już jest pod drzwiami. Kurde! Nie, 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 nie! O, w dupę! O, w dupę, ale, ale faza. Ja pierdolę. No miałem nie przeklinać. No nie wyszło mi, minimalnie. Cześć, Freddy! Ha, fuck off! Freddy, nie, gdzie on jest? Gdzie jest Freddy? Gdzie jest Freddy? Czy to jest tak? Zamykam drzwi, świecę tam światło, kamera, świecę tu światło, otwieram drzwi. Dokładnie tak. To jest naprawdę dobra technika, mam nadzieję, że ona mnie nie zawiedzie, że dam z nią jakoś radę. W ogóle, co ja usłyszałem, że robią sequel. Będą robili Five Nights at Freddy's dwójkę. Już wypuścili dwa screeny nawet. I będą stare animatrony, będą jeszcze nowe. Foxy będzie miał dziewczynę. Eee, Bonnie prawdopodobnie też. <laughs> Znaczy dziewczynę. Będą ich takie bardziej damskie wersje, chyba. To przynajmniej z dwóch screenów wy wywnioskowałem. No bo sorry, były umalowane. Hej, yo. Nie chcę. A, a, a! Dobra.
A! Dobra. Chociaż trochę na tej piątej godzinie posiedziałem, więc... Dobra, zobaczymy. Może jak Freddy zrobi swoją minutową wersję Marszu Toreadora, to coś to da, ale chyba to będzie ta krótka. No kurwa, mówiłem, że krótka. Ja pierdzielę, no kurde! <laughs> Okej, jestem dzisiaj pełen entuzjazmu i bananów, cokolwiek to znaczy. Nie wiem, co ja mam z tymi bananami ostatnio. Nie przepadam za bananami, a o nich cały czas gadam. Hmm. Tych bananów też nie mam na myśli. Coś słyszałem. Freddy, nie! Zostań tam! Zostań tam, gdzie jesteś. Patrzeć się na Freddy'ego, to jest najważniejsze. Żeby Freddy się nie ruszał, trzymać go jak najdalej, to nie będę musiał zamykać drzwi. Zdupca mi ze swoim dam dam dam. Nie chcę dam dam. Dam dam jest złe. Cześć, Bonnie. Freddy! A czemu tu mam zamknięte? Ach, fuck. Fuck, marnuję energię. Niedobrze. Chica. Proszę cię, współpracuj ze mną. Ja wiem, że ty mnie chcesz najchętniej wpierdolić, no ale nie, nie, dzięki, proszę cię. Nie, nie jestem dobry na przystawkę, ja same... Sama skóra i kości, co ty chcesz jeść? Co ty chcesz wpakować w ten kostium Freddy'ego? On ze mnie spadnie. Lisiasty znowu do boju. Tak jest, lisiasty, nie, zostań tam. Freddy, to nie jest śmieszne. Proszę cię, Freddy, nie śmiej się z nieszczęścia innych. No i chuj. Zbyt rzadko sprawdzałem. Fuck. Jeszcze raz, szósta noc, come on. Ja chcę dać radę ją dzisiaj przejść. Ja chcę dzisiaj przejść szóstą noc. I koniec. Okej, oszczędzamy energię. To jest ważne. Kurwa, już? Chica jest już w kuchni. Spokojnie, na spokojnie wszystko, to jest najważniejsze. Spokój zachować. Aj, aj. I patrzeć na Freddy'ego i Lisiastego. Cztery, trzy rzeczy. Spokój, Freddy, Lisiasty. Nic więcej.
Bonnie, możesz iść. Nie wpuszczę cię, przepraszam. Nie mam marchewek. Nic. Nie rusz się! Dobrze, Freddy, stój w miejscu. Tak jest. Okej. Okej. Freddy! Ach, ta morda! Proszę, już drugą. Dajcie mi drugą. Dajcie mi drugą, ja potrzebuję drugą godzinę. Teraz, już. Stój tu, Freddy. Nie słyszę kroków. Teraz coś było? Jest druga. Stój tam. Proszę cię, stój tam. Zostań tam, Freddy. Freddy, stój tu, siedź. Okej. Okej. Są szanse. Są szanse. A szybko wyłącz się. Ja chcę zobaczyć pięćdziesiąt procent i trzecią godzinę. Freddy! Nie patrzyłem na niego.
Okej, wyluzuj. Jest trzecia, pięćdziesiąt procent. Mam szansę. To jest, to jest ten próg, który ja muszę przekroczyć, żebym mógł mieć szansę. pięćdziesiąt procent o trzeciej godzinie. Pół energii w północy. Cześć. Dobrze, idź, Bonnie. Może dam radę, może, ale tylko może, bo morze jest głębokie i szerokie, a w tym roku morzu mieszka dupa, która się nazywa Kupa. Co ja robię ze swoim życiem? Freddy się nie śmiał, czyli stanął w miejscu. Okej, to działa. Cześć, Freddy. Stój tutaj. Faktycznie Freddy, Freddy idzie wolniej. Oj, lisiasty. Nie pogrywaj ze mną. Nie pogrywaj, rozumiesz? Nie. Coś tu przylazło. Tu coś gdzieś jest. Słyszę to. Cześć, Bonnie! A, wiedziałem. Okej, trzydzieści procent. Jest dobrze. Dobrze się trzymam. Czy lisiasty wybiegł? Czy lisiasty wybiegł? Uwaga, proszę państwa. Nie. Obserwować Freddy'ego, obserwować Freddy'ego, patrzeć tutaj, czy nic nie ma. Spokojnie. Spokojnie, tak. Proszę. Come on. Cholera, Freddy jest w kuchni. Ale przynajmniej jest na początku, jest dobrze. Jest dobrze. Piąta, proszę, dajcie mi piątą. Piąta godzina, come on! Piąta, już, piąta, come on, przeskakuj, come on! A, Bonnie, dobra, dobra, uff, myślałem, że się nie zdążę zamknąć. Come on, proszę.
Piąta, jest piąta, mam szansę i to duże. Tak, Bonnie, odejdź, odejdź, tak, biegnij, Bonnie, biegnij. Hasać po łąkach, tam jest twoje przeznaczenie. Freddy jest pod drzwiami. Nie, Freddy jest tutaj jeszcze. Nie muszę zamykać drzwi. Tylko patrzeć na tego Freddy'ego. Freddy się nie śmiał, czyli da- dalej jest tam, ale Chica jest blisko. Ajdź, ajdź. Mam szansę! Sprawdzam teraz tylko lisiastego, nic więcej. Chyba że Freddy przejdzie pokój dalej, ja to będę słyszał, jak się będzie śmiał. Przeszedł, cholera. Cześć, Bonnie. jeden procent. Ja! <laughs> Za trzecim podejściem. O, jest, dobra. Skoro trzy podejścia tylko były. <laughs> Poprzednim razem byłem tak podekscytowany, że nawet tego nie przeczytałem. Cały się trzęsłem w ogóle. Okej, dostałem podwyżkę. pięćdziesiąt centów. pięćdziesiąt centów. Yeah! Mamy odblokowaną siódmą noc. I co jest siódmej nocy? Eee, horror. A, i tu się ustawia właśnie to, te poziomy całe inteligencji. No to oczywiście nie sztuka przejść to na poziomie zero zero zero. Przejdziemy to na poziomie dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia i zobaczymy na razie, jak to będzie wyglądać. Ja się już boję, ale... Ready. No gotowy nie jestem, ale damy radę. Spróbujmy. Taktyka taka jak poprzednio, bo się sprawdzała. Jest spoko. Okej. Co, już się Freddy ruszył? Matko Boska. To jest pogrom, a on jest już tutaj? Co? Co? Freddy, what the... O cholera! Tu trzeba cały czas tą taktykę stosować. O w mordę, to będzie rzeźnia.
To będzie rzeźnia. A, Chica, o, zdążyła zniknąć? Masakra to jest. Ja pierniczę. Dobra, na razie taktyka sprawdza. Ciekawe, jak długo wytrwam. Ej, Freddy normalnie takie natarcie robi, że ja pierniczę. Ajdź, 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 ajdź. Aj, a kurwa! To jest przejebane! Popełniłem jeden błąd i widzicie, ile mi kosztowało. Spróbuję jeszcze raz. Ale ja pierniczę, jaka rzeźnia. Freddy! Już tutaj! O, Freddy'ego nawet nie ma co powstrzymać, tylko patrzymy na Foxy'ego. Lisiasty, teraz tylko ty jesteś obserwowany kamerką internetową. Zrobisz nam jakiś sex chat or something? Żartowałem, nie chcę. Tylko czasami mi tu nie wbij. Nikogo nie zamawiałem. A Bonnie, fuck! Dobra. Ręka mi się poci. Za szybko ruszam myszką, zbyt chaotycznie, spokojnie. Aj, za szybki jestem. Popełnia się błędy strasznie, jak się robi coś przez dłuższy czas. Okej. Jest pierwsza. Dotrwałem chociaż do pierwszej. To będzie masakra. Już jest masakra.
O kurwa. Ja nad tym będę musiał posiedzieć i to sporo. Dobra, tak czy inaczej, dzięki wielkie za obejrzenie, dzięki wielkie za wsparcie. Szósta noc poszła gładko, ale to był, to była kwestia przypadku. Tak jak mówię, trzeba mieć farta. Ja przy piątej nocy tego farta przez długi czas nie miałem. Przy siódmej będę musiał mieć kurewskiego farta. I wiem, że przeklinam, tak, wiem, powinienem nie przeklinać, ale może jak skończę z Five Nights at Freddy's, to skończę przeklinać. Nie wiem, wątpię. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za oglądanie, dzięki, dzięki wielkie za wsparcie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!